Zakończyło się spotkanie, Tylko Zwycięstwo e, Tur Ochota. E, mistrz wygrywa to spotkanie osiem do dwóch, ale e, o szczegóły spotkania zapytam e, Andrzeja Morawskiego. Witaj, Andrzej.
Cześć, witam.
E, początek spotkania, no to dwie bramki po rykoszecie Tura. Szybko wstajecie, pierwsza połowa kończy się trzy do dwóch dla ekipy z Ochoty, ale tak naprawdę mieliście mnóstwo sytuacji w tej pierwszej połowie. Druga to e, chcieliście trochę zawalczyć, no i skończyło się jak skończyło, czyli e, porażką. Ale jak podsumujesz to spotkanie z twojej perspektywy, jak wyglądało?
No fajnie jest wrócić do gry po tej długiej przerwie, szczególnie ze względu na te wszystkie covidowe historie. Szkoda tej początku drugiej połowy, bo, bo mieliśmy dobry wynik, tutaj dwie też dobre okazje, których niestety nie udało się trafić. Chłopaki super zaczęli drugą połówkę, bo chyba nie dotknęliśmy piłki, klepali, klepali i w końcu wyjęliśmy ją z siatki, <laughs> więc ten początek był mocny. No wiadomo, no my bronimy, im dłużej w mecz, tym mamy troszkę mniej siły, jeszcze po przerwie nie każdy jest w rytmie meczowym. No i zapłaciliśmy cenę, chłopaki się rozluźnili, im większa była przewaga, tym się swobodniej grało. No i cóż, wynik jest jaki jest.
No właśnie taka przewaga trochę Tura jest taka, że oni mają paru zawodników, którzy e, zawodowo grają w niższych ligach w Polsce. U was nie ma takich zawodników, więc ten start w rozgrywki mieliście utrudniony trochę.
Tak, na pewno, no, widać też różnicę w technice takiej użytkowej, tak chłopakom prawie w ogóle nie odskakuje piła, a u nas jest troszkę gorzej, brakuje, tak jak mówisz, takiego doświadczenia zawodowego, troszkę wyczynowego. My jesteśmy jakby z innych sportów się wywodzimy i gdzieś tam serducha ciągniemy. No ale próbujemy, dobrnęliśmy do Ekstraklasy i na pewno nie był to dla nas najważniejszy mecz, bardziej istotne są te z dołem tabeli. No i będziemy walczyć, żeby zrealizować te swoje cele, no i zostać w Ekstraklasie na następny sezon. No.
No właśnie, bo to cel, cel na, te, na tą rundę to na pewno zdobyć punkty i utrzymać się w Ekstraklasie. Eee, Wydaje ci się, że jest to realne, jak patrzycie na te drużyny, które tam gdzieś są przed wami?
Tak, zdecydowanie. Myślę, że te trzy cztery drużyny z dołu tabeli są spokojnie w naszym zasięgu. E, wiadomo, że, że u nas jakby ta ławka jest krótsza i jeśli wszyscy jakby trafimy z takim dobrym nastawieniem i, i z kontuzjami, tak, bo też w sumie mamy e, Kubę przecież Daniluka, który leczy więzadło, nie będzie go cały rok, więc no, on akurat jako jedyny z nas miał przeszłość piłkarską, więc dodawał trochę tej jakości, której nam brakowało. Teraz musimy sobie radzić bez niego, ale myślę, że zdecydowanie z tym dołem tabeli jesteśmy w stanie nawiązać walkę. No, przy odrobinie szczęścia też urwać jakieś punkty tutaj, chociażby z kontrą mieliśmy fajny wynik cztery trzy, gdzie było blisko, wygraliśmy z nimi przecież w pierwszej lidze, więc no, myślę, że, że wszystko jest w naszym zasięgu. No.
No właśnie, bo oprócz piłki nożnej to lubisz bardzo tenisa, grasz w tenisa. E, powiedz, jak udaje Ci się to połączyć, bo to takie trochę dwa różne sporty.
No tak naprawdę no, tenis jest moim całym życiem, też robię to zawodowo, zarobkowo. E, dzięki temu tak naprawdę też jestem w formie, bo cały czas jakby aktywnie się ruszam i, i, i łatwiej mi to wskakiwać na to boisko. No a piłka to moja miłość, no pasja, pasja gdzieś tam od małego. E, no i daję radę. No teraz niestety właśnie gram z lekką kontuzją ze względu na to, no ale cóż, <laughs> sport to zdrowie, jak to mówią, w tym wypadku akurat nie, ale daję radę połączyć i myślę, że wbrew pozorom łatwiej jest na pewno przyjść z kortu na mecz niż wstać za biurka, tak? <laughs>
Dokładnie. E, zapytam Cię jeszcze o reprezentację, bo jesteś e, w szerokiej tej kadry, kadrze, e, którą ogłosił Michał Prażuch. E, powiedz, jak się zapatrujesz w ogóle e, na, na, na ten projekt i e, czy, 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 będzie, czy, czy widzisz siebie na boisku w pierwszej jedenastce?
No, taki jest mój cel. Wiadomo, że konkurencja jest duża, ale jak graliśmy ten sparring czy i, i trening, to naprawdę jest to e, przyjemność grać z chłopakami. E, widać, że tam piłka chodzi, e, wszyscy jakby dają z siebie maksa. Ja jestem ambitny, lubię rywalizację, więc będę na pewno walczył o to. E, no i fajnie też było sprawdzić na takim dużym boisku, tak. Miałem okazję nie, niezbyt wiele razy grać na, na, na pełnym wymiarze, ale jest to na pewno fajne, fajna, ciekawa przygoda. No i będę walczył, żeby pomóc drużynie i wywalczyć pierwszy skład. No.
No dobra, to życzę powodzenia w tej rundzie wiosennej, żebyście się utrzymali, a tobie, żeby indywidualnie, żeby w tej reprezentacji tam zaistnieć.
Dobra, dzięki bardzo.